Koza domowa. Ssak z rodziny wołowatych. Udomowiona forma dzikich kóz żyjących w Azji około 8-10 tysięcy lat temu. W obrębie gatunku istnieje ponad 300 odrębnych ras. Kozy są jednym z najstarszych udomowionych gatunków i były hodowane dla mleka, mięsa, sierści i skór na całym świecie. Za protoplastów większości ras kóz domowych uważa się kozę bezoarową, markura śruborogiego i koziorożca alpejskiego. Według ONZ do spraw wyżywienia i rolnictwa w 2013 roku na całym świecie żyło ponad miliard kóz. Badania genetyczne współczesnych kóz ujawniają, że choć zostały one oswojone równolegle w kilku częściach świata, to geny pionierów zmieszały się w całej populacji. Na obszarze dzisiejszego Iranu, Iraku, Turcji i Palestyny istnieją dobrze zachowane znaleziska świadczące, że już w VIII-VII tysiącleciu przed naszą erą kozy utrzymywano jako zwierzęta udomowione. Wczesne ślady udomowienia kóz w Europie pochodzą z wykopalisk osadnictwa palowego w Szwajcarii. Datuje się je na okres przedziału 4500-4000 lat przed naszą erą. W rozpowszechnieniu kóz w Europie dużą rolę odegrały wędrówki ludów, m.in. Celtów oraz Germanów, przemieszczających się na zachód i wiodących ze sobą całe stada, które dały początek chowu tych zwierząt w krajach środkowo- i zachodnioeuropejskich. Ze względu na swoje duże znaczenie użytkowe, dostarczające mleka, mięsa oraz skór, kozy były niezwykle cenione, co znalazło odbicie w wielu starożytnych wierzeniach i kultach. W mitologii greckiej koza Amaltea na Krecie wykarmiła Zeusa, który później z wdzięczności uczynił jej róg rogiem obfitości. Tarczę bogini Ateny przedstawiano jako pokrytą kozią skórą. Dionizje, święta, które dały początek tragedii greckiej, prowadzone były w przebraniach z kozich skór.
Słowo tragedia w dosłownym tłumaczeniu oznacza pieśń kozła. Śladów tych zwierząt doszukać się można także w wierzeniach nordyckich, gdzie bóg Thor jeździł zaprzęgiem z dwoma czarnymi kozłami. Na temat chowu kóz wypowiadało się wielu autorów starożytnych. Wypowiedź Pliniusza Starszego mówi, że dzwoneczki wyrastające u szyi kóz są oznaką szlachetności ich rodzaju, a bezrożność świadczy o wysokiej wydajności mlecznej. Już wtedy mleko tych zwierząt było bardzo cenione. Koza w hinduizmie stanowi symbol pramaterii, stanowiącej substancję odrębną od ducha. Jako popularne zwierzę jest łączona z boginią Kali. Także w kulturze nowszej koza zajmuje dość ważne miejsce, szczególnie wśród bajek i baśni. Któż nie zna bajki Kozucha Kłamczucha, wierszyka Gdyby kózka nie skakała, to by nóżki nie złamała, czy wreszcie przesympatycznego bohatera rymowanej bajki Kornela Makuszyńskiego, Koziołka Matołka z Pacanowa. Kozy jako zwierzęta gospodarskie znakomicie sprawdzają się na terenach rolniczo ubogich, ponieważ potrafią zjadać najtwardsze zdrewniałe pędy i gałązki, nawet te zaopatrzone w kolce. Wobec postępującej suszy klimatycznej wydaje się, że koza znowu, jak przed tysiącami lat, stanie się żywicielką człowieka.